Witam ponownie w mojej kuchni, mam na imię Leszek i dzisiaj będziemy gotować taki tradycyjny polski kapuśniak. Oczywiście co dom to troszkę inny przepis, natomiast no dzisiaj będę się dzielił z Wami tym przepisem, który ja używam i jest naprawdę przepyszny, tak jak u nas w domu się zawsze gotowało. Także nie przedłużając, zapraszam do gotowania kapuśniaku. Słoik kapusty z marchewką to około 800 ml i odlałem sok, tylko sok zachowujemy, bo jeżeli kapuśniak będzie za mało kwaśny, to dolejemy, a w drugą stronę jest zawsze ciężej. Odpowiedni kawałek żeberek, oczywiście możecie dać mniej, jeżeli chcecie. No ja lubię, żeby te żeberka były w kapuśniaku, żeby było to mięso. I do tego dodajemy przyprawy, takie jak liście laurowe. Ja daję nie za dużo tego liścia laurowego, 2 liście laurowe, łyżeczkę soli na razie, bo później będziemy dosalać, ale tutaj, żeby nam to mięso się osoliło. Jeden czosnek, można dać troszkę więcej, ale nie chcę też, żeby ten czosnek tutaj dominował. I łyżeczka pieprzu. Ja to gotowałem w szybkowarze, dlatego że chciałem, żeby raz, że musiałem wyjść, więc sobie wrzuciłem do szybkowara i o nic się nie martwiłem, a dwa, że jest po prostu szybciej. To żeberko było mrożone, więc mi się ładnie ugotowało. Jak już się ugotowało, przelałem do garka. Oczywiście, jeżeli gotujecie w garku, to trzeba patrzeć, żeby mięso było i kapusta, żeby była miękka. Dodałem ziemniaki, 3 takie średnie ziemniaki i 1 pasternak. Można użyć korzeń pietruszki. No tutaj w Szkocji z pietruszką jest, no musiałem do polskiego sklepu jechać, ale pasternak, ja akurat lubię pasternak. Nie lubię, jak taki w zupie pietruszka lubi dominować. Też nie lubię tego. Tutaj ma dominować kapusta kiszona. Teraz podsmażymy cebulę i kiełbasę. Niektórzy robią na boczku, my zawsze robiliśmy na kiełbasie. Można dodać i na kiełbasie, i na boczku. Najlepsze byłoby na smalcu. Ja zapomniałem, że żona wczoraj zrobiła smalec, kotlety na smalcu, że jest w lodówce, no ale jak już wlałem, dałem masło, to z masłem też będzie dobre. Podsmażamy, nie za dużo, to nie ma być taki smak mocny, to nie jest bigos, to jest oczywiście jak to lubię. Jak ktoś lubi mocniej przysmażone, to podsmażcie mocniej. Ja lubię, żeby tak było delikatnie podsmażone. Cebula też, żeby zmiękła, ona nie musi być przypalona za bardzo. Ja akurat teraz używam szalotki, dlatego że nie kupiłem sobie cebuli. Szalotka ma poza tym bardziej delikatny smak, pasuje jak najbardziej do kapuśniaku.
I teraz na takim wolnym ogniu będziemy podsmażać. Tak jak mówię, no nie chcę tutaj za dużo podsmażać tego. Ja wiem, że w zupach dobrze jest, jeżeli jest taki przypalony smak, natomiast do kapuśniaku jakoś mi to nie pasuje. Kapuśniak ma mieć właśnie smak głównie kapusty plus dodatki. Tak jakoś zawsze mieliśmy w domu, ale tak jak mówię, jak kto lubi. Jeżeli lubicie bardziej przypieczone, znaczy ja przypiekam, to nie jest tak, że nie, tak jak widzicie, ale nie jest tak, że jest przypalone. Znaczy przysmażam, nie przypiekam. Patelnię, jaką używam, to jest patelnia węglowo-stalowa. Ona raz, że jest bezpieczna w użyciu, dwa, że można ją nagrzać do wysokiej temperatury, a jeżeli odpowiednio ją pielęgnujemy, to jest prawie jak teflonowa. No jedyne, co ciężko się smaży, to ryby. A poza tym jest idealna patelnia. I teraz to wszystko idzie do bigosu. Tak długo gotujemy ten bigos teraz, aż dopóki te ziemniaki, pasternak nie będą miękkie. I to wszystko ładnie przejdzie tym smakiem. I będziemy jeszcze doprawiać, bo widzicie, żeberka się rozpadają, są mięciutkie. Ja lubię właśnie takie. O, wystarczy tak poruszać. To nie, że rozpadają się na boki, ale po prostu się rozrywają. Także one są miękkie, nie są wysuszone. Jak gotujecie w szybkowarze, to na godzinę. I wychodzą idealne. Tak, żeby nie stracić tego smaku tutaj z patelni. I będziemy przyprawiać. Zapomniałem dodać kminku. No ale nie szkodzi, bo mam kminek mielony, więc ćwiartkę łyżeczki jak dodam, to też będzie dobrze. Jak nie lubicie kminku, nie dodawajcie kminku. Ja na przykład nie dodaję tutaj żadnych ziół do kapuśniaku, ale jeżeli lubicie jakieś zioła, można dodać jak najbardziej. Wiem, że majeranek pasuje, tymianek pasuje, ale my żeśmy jedli zawsze kapuśniak bez ziół, więc tak lubię. Mama zawsze dodawała zielone, ale pietruszka bardziej, tak seler. Ja tutaj selera nie dałem, ale można dodać. Więc tak, za mało słone, za mało pieprzu trochę. Jeszcze dodatkowa łyżeczka soli. Oczywiście można od razu posolić, tylko że no właśnie jest taki problem, że jak przesolimy, no to później trzeba ziemniaki jakoś wkładać, żeby tą sól wyciągać, a tak zawsze można dosolić. To jest właśnie ten kminek. Znaczy to jest kumin akurat, ale też pasuje.
I zobaczcie, no przepiękna jest ta zupa. Robi się taka jest taka bardzo gęsta, bo kapuśniak nie jest gęsty, ale tutaj to wszystko tak ładnie pasuje. No i ponieważ jest za mało kwaśna, kapuśniak musi być kwaśniak dla mnie, no to tego soku troszkę doleję i będzie idealny. I zaraz, zaraz będę miał kapuśniak dzisiaj na kolację. Teraz jeszcze chwilę przejdzie. 5 minut i można nakładać. Zobaczcie, no przepiękny. Zapach nas w całej kuchni jest. Oczywiście trzeba lubić kapuśniak, no ale ja lubię, więc jak czuję ten kapuśniak, zapach kapuśniaku, no to już od razu głodny jestem. Nie wiadomo, ile bym nie zjadł wcześniej. Zobaczcie, przepiękny. Tutaj można jeszcze pietruszki dodać. Ja nie mam, więc i swojski chleb do tego. O, kapuśniak gotowy. Wygląda pięknie. Pięknie pachnie. Ja już próbowałem wcześniej, jak gotowałem, ale teraz końcową wersję. Uwielbiam kapuśniak. Przepyszny. Kapusta jest miękka. Mięsa nie próbowałem jeszcze, zaraz zobaczymy. Ale zakładam, że też jest miękkie, bo się rozlatywało. Rewelacja. Wczoraj upiekłem, właściwie przedwczoraj upiekłem chleb. Także mam chleb do kapuśniaku. Zaraz idę go jeść. A ja zapraszam do subskrypcji.